Cześć, dziś mam dla Was prezentację mojego pojazdu Panzerkampfwagen 5 w wersji A. Oczywiście z wnętrzem. Zapraszam do oglądania. Dobra, na wstępie chciałem przeprosić za, powiedzmy, mój trochę zakatarzony głos, no bo jestem chory, ale wypadałoby jednak coś nagrać. Tak więc zbudowałem Panterę w wersji A w skali figurkowej z wnętrzem. Ten model przechodził dużo modyfikacji. Jeśli chodzi o historię ogólnie czołgu Pantera, no to został on zaprojektowany i wydany, o ile się nie mylę, w roku 1943. No i ogólnie radził on sobie na początku źle, było dużo wad produkcyjnych, ale potem już mniej więcej się to ustabilizowało i czołg radził sobie lepiej. Jeżeli chodzi o mój model, no to jeździ on jak najbardziej dobrze. Możemy sobie teraz opowiedzieć trochę o jego przodzie. Z przodu mamy dolną płytę, górną płytę na zawiasach. Na górnej płycie mamy siekierę, mamy również karabin maszynowy. Jest to oczywiście ten cały czołg odświeżenie mojej poprzedniej Pantery. Jeżeli nie widzieliście, możecie się cofnąć. Jest na moim kanale dalej. Mamy błotniki. Raczej błotniki rzadko robię, jak robię Panterę albo coś podobnego do Pantery. Więc wydaje mi się, że wygląda to dobrze. Jeszcze tutaj mamy takie eleganckie skosiki. Karabin oczywiście się rusza góra-dół. Jeśli chodzi o bok, to tutaj dałem ekrany. Myślę, że wyglądają one naprawdę dobrze. Czołg oczywiście jeździ. Chciałem zrobić tak, żeby gąsienice się nie zahaczały o te ekrany i chyba mi wyszło. Jeśli chodzi o tył, uważam, że również wyszedł mi on całkiem dobrze. Drugi bok, nic specjalnego. I teraz możemy sobie przejść do wnętrza. Zacznijmy sobie może od tyłu. Tutaj całą tą klapę można zdjąć. Wygląda ono tak. W miarę dobrze. No i ten fragment mi się naprawdę bardzo podoba. No, bardzo się starałem, żeby wyglądało to dobrze. No i według mnie wygląda tak, jak wyglądać powinno. Jeśli chodzi o dalsze wnętrze, no generalnie uważam ogólnie, że ten silnik wyszedł super. Jeśli chodzi o dalsze wnętrze, to mamy również tutaj magazyn amunicji. Jeżeli zdejmiemy sobie te dwie blachy, to zobaczymy resztę wnętrza. Co prawda jest ono bardzo płytkie, ale w takiej konstrukcji naprawdę trudno było zrobić tak, żeby wchodziły do tego figurki jakkolwiek. Więc chociaż jest jakakolwiek imitacja, to teraz założę. Dobra, tak.
Dobra, ale to jeszcze nie jest koniec wnętrza. Bo jak zdejmiemy sobie wieżę, to zobaczymy, że tutaj coś się rusza pod tym jarzmem działa. No i teraz, ojeju, pękło mi. Czekajcie, zaraz wracam. Dobra, już jest wszystko naprawione. Proszę, tutaj elegancko rusza się zamek działa razem z jarzmem i armatą. Według mnie wygląda to naprawdę, naprawdę świetnie. Jest też oczywiście reszta środka wieży, to jest jakiś celownik. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o wnętrze. I też najprawdopodobniej chyba już koniec, jeśli chodzi o ten czołg. Naprawdę starałem się, żeby wyszedł on dobrze. Uważam, że jest on naprawdę dobrze odwzorowany razem z tym wnętrzem. No to ja się chyba będę z wami żegnał. Do zobaczenia i cześć.